Kręcimy Inowrocław!
Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj takie bardziej kulturowo-kulturalne pytanie, bo zapytałem się mieszkańców naszego miasta, czy wolą kino, czy teatr. A jeśli to lub to, to dlaczego? Jakie były odpowiedzi? Przekonajcie się koniecznie sami. Kino czy teatr?
Teatr.
A dlaczego akurat teatr?
Lubię oglądać.
A na jakim spektaklu pan był ostatnio w teatrze?
U, teraz ostatnio? U, <laughs> to teraz ostatnio nie byłem.
Czy w telewizji pan oglądał teatr, spektakle?
To właśnie w telewizji.
Teatr.
A dlaczego akurat teatr?
To jest y, bardziej, można by tak powiedzieć, kształcący.
A na jakim spektaklu pan był ostatnio albo oglądał w telewizji?
Nie miałem jeszcze okazji.
Teatr.
A dlaczego akurat teatr?
Bo można zobaczyć przedstawienie na żywo, jak osoby, no jest inaczej.
A na jakim spektaklu pani była ostatnio w teatrze?
W operze byłam w Bydgoszczy na... Boże, zapomniałam. <laughs> Zapomniałam tytułu.
Nie o kino czy teatr?
Kino.
A, dla, a dlaczego akurat kino?
Od dziecka chodziłem do kina i to mi pozostało i jestem kinomanem.
I na jakim filmie ostatnio pan był fajnym?
O, przyznam się, że dawno nie byłem, bo nie mam po prostu możliwości teraz. Ale nadrobię to. Dziękuję.
Kino.
A dlaczego akurat kino?
Ma więcej spektakli, które mnie interesują.
A na jakim ostatnio byłeś filmie dobrym?
Ostatnio właśnie nie byłem.
Kino czy teatr?
Kino.
A dlaczego akurat kino?
Dlatego, że kojarzy mi się ze spędzaniem czasu z chłopakiem. I tak przyjemnie by było. Fajnie.
A na jakim filmie ostatnio byli, byliście z chłopakiem?
Yy, na Five Nights at Freddy's.
I polecasz fajny film?
Tak, fajnie, tylko że ja się bałam.
A wy? Co wolicie? Kino czy może teatr? No i oczywiście dlaczego? Piszcie koniecznie w komentarzach, a my na pewno je poczytamy. Siema i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, cześć. No i miłych wakacji oczywiście.